Przepiękne mamy światło. Bardzo dziękuję, mogę to nagrywać. Dzień dobry bardzo, witam Was serdecznie. Mam kawkę ze sobą, ale ją na razie odstawię, bo jest jeszcze mega gorąca. Słuchajcie, bardzo się cieszę, że jednak kilka osób chciało Megg kulturalnie. Jest mi niezmiernie miło, e, tym bardziej, że mam kilka rzeczy do pokazania, ale i kilka seriali, filmów, e, o których chciałabym Wam powiedzieć. Jedne polecam bardziej, jedne mniej. Natomiast chciałabym tutaj o tym opowiedzieć. Mam swój, wiecie, <laughs> organizacyjny notesik mm, do YouTube'a i tutaj mam spisane wszystko, o czym chciałam powiedzieć. Nie jest to chronologicznie, ale słuchajcie, na początek zaczniemy od, od dwóch seriali. Eee, w poprzednim Kulturalnie opowiadałam Wam o tym, że oglądaliśmy Stay Close albo So Close, taki mini serial na podstawie powieści Harlana Cobena. Ja stwierdziłam, wiecie, tak mi coś tam zazgrzytało i tak myślę, kurczę, przecież na pewno nie jest jeden serial i później widziałam na Instagramie, że dużo osób poleca i tak dalej. No i słuchajcie, serial Niewinny cieszył się największym powodzeniem i najwięcej osób go chwaliło, więc ja stwierdziłam, e, e. W takim razie ten serial zostawię na koniec. I właśnie kolejnym serialem po Stay Close bodajże, który obejrzeliśmy, był The Stranger. Żeby Wam tutaj nie spoilerować za bardzo, to nic nie powiem. <laughs> Nie no, powiem tylko tyle, że jest z pozoru idealna rodzina. Naprawdę idealna rodzina, która się kocha, w której no, no, wydawać by się mogło, że wiecie, nie ma rysy. No i oczywiście tam później wychodzą różne rzeczy, tam są i poszukiwania, i różne takie... Nie będę Wam mówić co, ale bardzo szybko obejrzeliśmy ten serial. Nie był on jakiś nie wiadomo jak porywający, natomiast nie był też, wiecie, takim gniotem. Zakończenie trochę nas... E, no nie spodziewaliśmy się takiego zakończenia, o tak powiem. E, I uważam, że jeśli, wiecie, chcecie jakiś taki miniserial, to jest spoko opcja. Natomiast serial Niewinny, i to też jest miniserial na podstawie powieści Harlana Cobena, to jest najlepszy serial, a, jaki ja ostatnio widziałam. I słuchajcie, e, tam akcja jest pokręcona, jest totalnie pokręcona, musicie się skupić. Jak ja często oglądam i siedzę z telefonem, to tutaj nie było opcji, musicie się skupić, musicie pamiętać bohaterów, musicie kojarzyć wątki, tutaj jest dużo przeskoków z różnych wątków. Mm, serial zaczyna się od Początkowo wydawać by się mogło samobójstwa zakonnicy, która podczas sekcji zwłok okazuje się taka, no, wydawać by się mogło mało święta, o tak powiem. I tam naprawdę dużo się dzieje, tam jest chyba osiem odcinków po czterdzieści minut i my oglądaliśmy ten serial z moją mamą i słuchajcie, my w dwa dni chcieliśmy kończyć go jeden, wiecie, jednego dnia, bo stwierdziliśmy, że robimy sobie taki dzień piżamowy i że oglądamy właśnie seriale. I ten serial, tam jest taka akcja, tam się ciągle tak dzieje dużo, że nie chcieliśmy przestawać go oglądać. Końcówka... E... może nie zaskoczyła nas jakoś mega, natomiast było bardzo dużo takich smaczków, które odkrywaliśmy, wiecie, po kolei. Naprawdę bardzo Wam polecam, jeśli szukacie miniserialu, takiego trochę, wiecie, akcja, tajemnica, rozwiązywanie jakichś zagadek, kojarzenie faktów. Naprawdę fajne, trzeba się mocno skupić. Na pewno nie jest to serial y, dla dzieci, bo tam jest dużo nagości i dużo różnych scen, ale ogólnie sama akcja naprawdę spoko. Teraz już rozumiem te wszystkie e, zachwyty, które widziałam na Instagramie, bo bardzo długo widziałam e, polecenia. Natomiast jakoś nie wiem, no ja mam tak, że jak mi dużo osób coś poleca, no to, no to, to, to gdzieś mam to z tyłu głowy, ale niekoniecznie. Więc e, jeśli tak nie macie, no to ja Wam bardzo polecam serial Niewinny. Został nam jeszcze jeden serial właśnie na podstawie powieści Harlana Cobena, ale stwierdziliśmy, że poczekamy na mamę, że jak się znowu razem zobaczymy, to obejrzymy ten ostatni już, bo chyba są tylko cztery. Słuchajcie, jeśli chodzi o seriale, to tyle. Chociaż nie mogę nie wspomnieć, bo to taki trochę serialo, T V show, nie wiem co. Wiecie, że ja polską edycję Ślubu od pierwszego wejrzenia kocham. Jakkolwiek głupio to brzmi. Dla mnie to jest taki mózgotrzep, że ja to po prostu oglądam i mnie to ciekawi i też wkręciłam w to znajomych. I śmiałam się do Krzyśka, że sama się zgłoszę i będę brała udział, bo po prostu tak mnie to ciekawi. Wiecie, że ja lubię aspekty psychologiczne, a tam jest ich dużo. I słuchajcie, ja nie wiem jak, jak to wyszło, że grzebiąc na playerze znaleźliśmy Ślub od pierwszego wejrzenia i to jest wersja z Australii. E, no, wygląda to totalnie inaczej, bo już na początku nie ma trzech par, tak jak są u nas, tylko tam było bodajże jedenaście par. Mm, I nie ma przytrzymywania pięć czy sześć odcinków, żeby poznać bohaterów, żeby były śluby, tylko wiecie, od razu ślub, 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 podróż poślubna i tam to się kotłuje. I słuchajcie, tam podróże poślubne Fidżi, Tanzania, no sama Australia, e, Wyspy Cooka chyba tam były, nie pamiętam już, natomiast te podróże poślubne, te wszystkie widoki tam, te atrakcje, jakie były dla nich organizowane. No i też same losy bohaterów. Uważam, że Sam program jest już bardziej zmontowany tak e, po amerykańsku, że wiecie, coś, skończyła się akcja i za chwilę oni powtarzają to samo, co widzieliście przed chwilą. I mnie to na przykład denerwuje, bo ja się śmieję, że odcinek byłby krótszy o połowę. To się jeszcze nie skończyło, my nie jesteśmy na bieżąco, mm, w sensie dla nas się nie skończyło, my jeszcze nie skończyliśmy tego oglądać. Jeśli lubicie takie mało ambitne produkcje, mogę powiedzieć, e, aczkolwiek ja nie uważam, że rozrywka musi być zawsze ambitna. Rozrywka ma przede wszystkim dostarczać nam radości i mamy się odstresowywać, więc to ja od razu tutaj powiem. E, więc Ślub od pierwszego wejrzenia, wersja australijska. Mm, i fajne to jest też, że oni się chyba co tydzień wszyscy razem spotykają, tam się znają, e, no i tam, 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 tam się dzieje naprawdę. To w porównaniu z naszym, to wiecie, to u nas jest nuda, ale bardzo, bardzo zaczęliśmy to mocno oglądać. Co my tu jeszcze mamy? Słuchajcie, teraz przejdziemy. A jeszcze jeden serial, jak mogłam zapomnieć, mam zapisane, ale ja już mam wrażenie, że tyle to oglądam i tyle o tym mówię, yy, że to już wiecie. Yy, Słuchajcie, Behawiorysta. Jeśli oglądacie mnie długo, wiecie, że ja kocham Roberta Więckiewicza. Dla mnie jego gra, ja mam wrażenie, że on by się sprawdził w każdej roli, albo że każdej roli dodałby takiego, takiej rasowości, takiego charakteru. Serial Behawiorysta, od razu Wam powiem, że Krzysiek czytał książkę i już przy pierwszym odcinku szlag go trafiał, bo tam ponoć było bardzo dużo sprzecznych rzeczy. Ja nie czytałam, więc nie wiem, więc się nie wypowiem, ale on tak mówił i kilka osób mm, też mi na Insta pisało o tym. E, natomiast ja książki nie czytałam i na pewno nie będę, bo mi się bardzo podoba serial ze względu na Roberta. Myślę, że gdyby Roberta nie było, to raczej bym nie obejrzała, a szkoda, bo słuchajcie, akcja jest tak pokręcona. Mm, Powiem Wam tylko mniej więcej jakby od czego się zaczyna, że ten serial mnie tak po prostu zmiótł. I co prawda dwa czy trzy pierwsze odcinki najbardziej mi się podobały. Teraz znowu coś się zaczyna dziać, ale wydaje mi się, że to będzie zaraz koniec, więc za bardzo nie wiem, nie wiem, co tam się jeszcze może wydarzyć. Natomiast słuchajcie, jest porwanie trzech osób albo dwóch, już nie pamiętam. I na wszystkich wyświetlaczach, jakie macie, wszystkie wyświetlacze są zhakowane i to jest dylemat i macie wysyłać es em esy, tak jak alerty R C B Wam przychodzą, to przychodzą Wam powiadomienia o tym dylemacie społecznym, że macie głosować na osobę, którą yy, oprawca zabije. I samo to, dla mnie sam ten pomysł jest czymś takim wow, e, no czymś totalnie innym. Ja w Behawiorystę po prostu wsiąkłam, rola Roberta, no co ja Wam mam mówić, no Robson po prostu wymiata i ja uwielbiam patrzeć na jego grę. Jego postać jest pokręcona, jak się później okazuje, jest też takim trochę czarnym charakterem, to nie jest od razu, wiecie, taki ugłaskany charakter, taki tylko dobry. Uważam, że ma wiele oblicz. No, fajny, naprawdę fajny serial, polecam Wam Behawiorystę, kolejny dobry polski serial, który ja widziałam, pod którym się, wiecie, podpisuję, że naprawdę Wam polecam. Tylko to nie jest lekki serial, od razu mówię.
Okej, i jeśli chodzi o seriale, to by było na tyle. Teraz mam Wam do opowiedzenia o trzech filmach. I zacznę może od filmu Come On, Come On. To jest dość nowy film, my byliśmy na nim w kinie i tam gra, przepraszam, nie, nie pamiętam, ale no ta postać, która grała Jokera, ten aktor, aktor...
Joaquin Phoenix.
Co?
Joaquin Phoenix.
Joaquin Phoenix, jeśli dobrze mówię. E, no właśnie on tam gra jedną z głównych ról i wiecie co? Tam nie ma jakiejś akcji. Mm, jeszcze nadmienię, że film jest czarno-biały, o czym ja nie wiedziałam. Ja nie przepadam za czarno-białymi produkcjami. Natomiast um, cały film pokazuje psychikę dziewięcioletniego chłopczyka, pokazuje relacje, jak się z nim buduje relacje, jak to wszystko wygląda od środka. E, no jest skupiony na takiej sferze uczuciowo-psychologicznej, powiedziałabym. E, wiecie, to nie są do końca moje klimaty, natomiast osoba, z którą byłam, bardzo chciała ten film zobaczyć, więc, więc cieszę się, że go widziałam. E, myślę, że osoby, które mają dzieci, lubią dzieci albo interesują się psychologią, że tak powiem, dziecięcą, e, na pewno znajdą tam wiele smaczków. Było kilka dla mnie bardzo fajnych mm, takich dialogów, które wiecie, z dziećmi są z pozoru proste, a są naprawdę głębokie, więc to mi się podobało. No film taki trochę przeciągnięty jak dla mnie, natomiast byłam, widziałam i, i jeśli lubicie mm, tego typu tematykę, to Wam polecam. I teraz, słuchajcie, to jest film, yy, na który ja bym poszła jeszcze raz, ponieważ to jest film Niedługo i szczęśliwie. I już Wam od razu powiem, że to nie jest film, który przypadnie do gustu każdemu. Jeśli mnie długo oglądacie, wiem, powtarzam się, to wiecie, że kocham film Dobrze się kłamie w miłym towarzystwie. Dla mnie to jest film oddający dzisiejsze czasy. Widziałam chyba wszystkie wersje językowe, jakie są, bo są różne i tam wątki delikatnie się różnią, natomiast sens um, całego dzieła jest zachowany. Więc film Dobrze się kłamie w miłym towarzystwie to jest mój ukochany film, a Niedługo i szczęśliwie to jest produkcja po prostu tego samego reżysera. I teraz słuchajcie, powiem Wam, o co chodzi, a Wy sobie wiecie, dopowiecie, no bo myślę, że każdy miałby swój scenariusz. Jest kilka małżeństw, z czego się okazuje, że ksiądz, który udzielał im ślubu, był fałszywym księdzem, nie był księdzem, po prostu tak działał dla hecy. I te ich śluby są nieważne. I teraz mają miesiąc na zastanowienie się, czy jakby ponawiają ten swój ślub i nic się nie zmienia, no czy odchodzą, tylko wiecie, to nie będzie rozwód, bo ten ślub jest nieważny, więc tak naprawdę wiecie, no ani rozwodu by nie było, ani żadnych mm, idących za tym konsekwencji. E, no i wiecie, i dzieje się życie, dzieją się różne życiowe problemy, różne życiowe takie Wydarzenia, jakieś galimatiasy, e, dzieje się, naprawdę dzieje się i uważam, nie, na pewno dla mnie nie jest to film tak dobry, jak Dobrze się kłamie w miłym towarzystwie, e, chociaż wiem, że też kilka osób pisało mi, że im się ten film nie podoba, no ja jakby, wiecie, zdaję sobie z tego sprawę, każdy z nas ma inny gust, mi się bardzo ten film podobał. E, nie jest aż tak fajny, natomiast też pokazuje ludzkie oblicza. No, bardzo, bardzo, bardzo fajny i cieszę się, że udało nam się na niego pójść, bo mieliśmy, słuchajcie, iść ze znajomymi i tak się wszyscy na to zbieraliśmy, e, że przestawali to grać. I już był tylko o jednej godzinie i na szczęście nam się udało. I ostatni film, albo w zasadzie reportaż, o jakim chcę wspomnieć, o którym było ostatnio głośno, to jest Oszust z Tindera. Ja, słuchajcie, nie oglądałabym tego, gdyby nie fakt, że my się z Krzyśkiem poznaliśmy na Tinderze. Eee, nie wiem, co więcej dopowiedzieć, żeby nie zdradzać, chociaż tam wszystko jest jasne. Są pokazane, są po prostu pokazane szczegóły, jak facet urabia kobiety i to nie na tej zasadzie, a zakocham się w nim, powzdycham sobie do niego, tylko jak oszukuje na grube pieniądze, naprawdę na grube pieniądze i one są na tyle łatwowierne, zakochane ślepo, że wiecie, że mu wierzą, że czasami jeszcze go bronią. I niesamowitym jest to, bo ja nie wiedziałam o tym, jakby wiedziałam, że to wszystko jest na faktach, ale ja nie wiedziałam, że oni pokażą twarz tego człowieka, w ogóle twarz tych ludzi, tych kobiet. No i słuchajcie, to jest takie, już jak się później dowiedziałam, ja odnalazłam tego faceta na Instagramie, słuchajcie, to jest niesamowite, bo ten, ten reportaż zrobił się tak głośny, a ten facet robi dalej to samo, co robił. To jest dla mnie niesamowite. A teraz jeszcze prowadzi szkolenia z y, budowania marki własnej, y, czy, czy coś takiego z marketingu. No słuchajcie, dla mnie to jest szok, jak wyglądają dzisiejsze czasy. No i stwierdziliśmy po tym reportażu obydwoje zgodnie z Krzyśkiem, że no nie trafiliśmy aż tak źle na siebie <laughs> jak inni. I teraz słuchajcie, mam Wam do pokazania trzy książki. O jednej tylko wspomnę, bo mówiłam Wam ostatnio, ale powiedziałam też, że jak skończę, to dopiero się, wiecie, w pełni o niej wypowiem. Podpisuję się do, pod wszystkim tym, co mówiłam, że tak powiem, w pierwszym odcinku Megg Kulturalnie. Eee, to jest psychoterapia, po prostu. Ta książka może nam robić za psychoterapię i mówię to z pełną odpowiedzialnością. Odzywały się do mnie osoby po psychologii, odzywały się do mnie osoby, które były na psychoterapii, a czytały tę książkę. O, bateria miga. Czekajcie, wymienię i zaraz do Was wracam. Jestem, słuchajcie, tyle gadałam, że aż aparat rozładowałam, więc e, ta książka może Wam namieszać w głowie. Naprawdę może obnażyć schematy, którymi się kierujecie, że wydaje Wam się, że to Wasz charakter, że Wy tacy jesteście. Może okazać się, że wcale nie. Eee, mocna pozycja. To nie jest książka, to nie jest czytadełko, jak ja to napisałam na Instagramie. To nie jest czytadełko na kilka wieczorów, to jest książka, nad którą trzeba się pochylić, zastanowić, notować. Um, I tu wiecie, te rozdziały, z których mamy notatki, się zazębiają, więc tu naprawdę fajnie jest notować. E, kilka, kilka osób kupiło ją z mojego polecenia i jesteście tak samo zachwycone jak ja. Nie dziwię się. I jeszcze coś Wam chciałam pokazać, ponieważ ja nie wiedziałam, że to jest autorka mm, tej takiej już osławionej książki Odkryj swoje wewnętrzne dziecko. I tutaj słuchajcie, ona ma kilka książek. Odkryj swoje wewnętrzne dziecko, jak myśleć o sobie dobrze, jak nie bać się bliskości, jak dogadać się mimo różnic. I powiem Wam, że mm, ja mam dużo książek, które kupiłam i których jeszcze nie przeczytałam. Natomiast jak to zrobię, będę chciała kupić wszystkie książki tej autorki. Na tyle mocno przypadła mi do gustu, dała do myślenia. Wiecie, że ja lubię książki psychologiczne, lubię poradniki. To, to ten poradnik może po prostu trafił też w dobrym momencie mojego życia do mnie, ale nie pamiętam, żeby aż tak jakikolwiek poradnik wywarł na mnie wpływ, w sensie, żeby sprawił, że naprawdę tak przeanalizuję wszystko, że się zacznę nad tym zastanawiać. Mocne, ale warto. To, to tak tylko wspomniałam, nie? pięćdziesiąt minut. I teraz słuchajcie, chcę Wam pokazać dwie książki, które do mnie trafiły, w sensie, które sobie kupiłam. I jeszcze zanim Wam opowiem o tych książkach, to właśnie jak już zakupiłam te książki, postanowiłam sobie przeczytać najpierw wszystkie książki, których nie przeczytałam, żeby później kupić nowe. I to trochę tak z tej oszczędności, w którą mam plan się wdrożyć w tym roku, a trochę z tego powodu, że wiecie, to jest tak, że ja kupuję książki, odkładam je na półkę, tych książek wcale się tak szybko nie czyta, tak jak to Sapiens chociażby, które teraz czytam. Tych książek wcale szybko się nie czyta, a jak już ma się nowe, to chce się czytać te nowe i te starsze dalej leżą i czekają. I ja mam kilka takich książek, które już naprawdę długo czekają, a które chciałabym przeczytać i też wydają mi się atrakcyjnymi pozycjami. Więc poza tymi książkami szybko nowych książek nie kupię. I to nie dlatego, że wiecie, że nic mi się nie podoba, bo bym chciała naprawdę wiele książek, no ale dlatego, że tutaj jednak zdrowy rozsądek musi wjechać. I po pierwsze, Nawyki warte miliony. I to jest książka, która przewijała mi się na Instagramie. Bardzo podoba mi się jej okładka. To jest, wiecie, złoto tutaj jest. No ale Nawyki warte miliony. Przewijała mi się, podobała mi się, ale jakby ostateczną decyzję mm, o zakupie podjęłam po, nie wiem, czy to był film na YouTubie, czy na Instagramie. Coco, Anita Coco Collection mówiła o niej, że czyta już ją drugi raz, że jest pod wrażeniem, że będzie do niej wracać i że bardzo jej się ta książka podoba. Ja pamiętam, wtedy to zobaczyłam i w wannie zamówiłam sobie tę książkę. Nie czytałam jeszcze.
Ale myślę, że na dniach zacznę, bo Sapiens to, tak jak Wam mówiłam, taka wieczorna czytadełka, a to jest, to myślę, że to może być coś takiego inspirującego i tutaj są, wiecie, na przykład rozdziały mm, potęga nawyku, definicja sukcesu, gdzie zaczynają się Twoje nawyki, klucz do sukcesu, mistrzowski program sukcesu, nawyki zwiększe, największych biznesmenów, mm, nawyki wspomagające sukces w marketingu i sprzedaży, nawyki typowe dla ludzi, którzy zostają milioneria, milionerami. E, więc myślę, że to może być bardzo ciekawa i inspirująca książka. E, jeśli chcecie, to podzielę się swoją opinią o tej książce. A tutaj jest, słuchajcie, coś, co mignęło mi na Instagramie raz. I nawet nie pamiętam u kogo, ale bardzo mnie to zainteresowało, ponieważ to jest książka Pozwól, że Ci opowiem, bajki, które nauczyły mnie jak żyć. W ogóle jest przepiękna ta książka. I jestem bardzo ciekawa, bo tutaj między innymi jest napisane, są to zarówno dobrze znane klasyczne bajki, jak i współczesne przypowieści i anegdoty wymyślone przez autora, psychiatrę i psychoterapeutę. Pochodzą z różnych stron świata i z różnych tradycji. Łączy je jedno. Zawarta w nich mądrość pomaga zrozumieć swoje lęki i pragnienia oraz uwierzyć w siebie. Myślę, że to może być bardzo ciekawe. To może być prosty język, aczkolwiek bardzo inspirujący i dający do myślenia. Też nie czytałam, czeka w kolejce, w ogóle to, te, te książki zamówiłam razem. Bardzo mi się podobają te grafiki, bardzo podoba mi się to, jak wyglądają. Także słuchajcie, to tyle jeśli chodzi o kulturalnie. Przeczytałam tak naprawdę tylko jedną książkę od ostatniego odcinka. Z tego względu, że słuchajcie, nadal czytam Sapiens. Myślę, że jestem w połowie. Ciężko mi to idzie. Ciężko mi to idzie, dlatego że tam na tych stronach jest po prostu mało światła. Tam jest mały druk, te, te wiecie, zdania są blisko siebie, jest ich dużo, książka jest ciężka, jest dużo o historii. No co, umówmy się, czytane wieczorem w łóżku pod ciepłą, pod ciepłą kołderką jednak sprawia, że człowiek jakoś szybciej chce zasypiać, ale uważam, że i tak jest to fajna, ciekawa pozycja, ale o niej się, wiecie, wypowiem więcej, jak już skończę. Także to by było na tyle, jeśli chodzi o Megg Kulturalnie. I słuchajcie, ja mam do Was takie pytanie, tylko wiecie, bez owijania w bawełnę. Ja nie lubię pierdololo, powiedzcie szczerze, co myślicie. Czy chcecie, żeby Megg Kulturalnie stało się taką serią? Ja po cichu o tym marzę, bo chciałabym gdzieś y, zbierać y, to, to, co mnie ostatnio zainspirowało, co widziałam, co czytałam. Y, Więc bardzo mi zależy na tym, żeby takie, taka seria się pojawiła, ale oczywiście to wszystko zależy od Was. Jeśli zauważę, że Wam się ta seria nie podoba, że nie jesteście zainteresowani, że generalnie macie to w nosie, no to wiadomo, że nie będę kontynu- kontynuować. Natomiast e, będę Wam bardzo wdzięczna za wszelkie informacje, co myślicie e, o tym, żeby Megg Kulturalnie było serią. No i dajcie znać, jakie mini, mini seriale ostatnio oglądaliście i jaka książka mm, przypadła Wam ostatnio do gustu, albo co teraz czytacie. Bo Krzysiek na przykład teraz czyta, wiecie, mojego ulubionego autora z kalendarza adwentowego. Kto oglądał vlogmasy, ten wie.
Dobra, także to by było tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że widzimy się w następnym Megg Kulturalnie i że u Was wszystko dobrze i też jest kulturalnie. Dobra, pa!